Minęła dziewiętnasta. Zapraszamy Państwa na specjalne wydanie faktów Teleduperele. W dzisiejszym wydaniu coś fantastycznego. Biesiada Śląska w Szkole Podstawowej numer czterdzieści dwa w Katowicach. Specjalny wysłannik Alojz Pierdoła dotarł na miejsce. Oddajemy głos naszemu reporterowi.
Witam was gorko, moi roztomili z Szopienic. Stoja sie tukej na Borsztajnie wele szkoły podstawowej numer czterdzieści dwa i ôglōndōm, co sie tukej rozprawiŏ. A rozprawiŏ sie dużo, zresztōm zobaczcie sie sami, bo szykuje sie tukej niezłŏ mycyjŏ. Wokół mie lŏtajōm jakeś beboki abo inksze utopki. Kożdy z nich targŏ jakiś bunclok, sznupiōm, klupiōm, lŏtajōm w kōłko, pierōn wiy, ô co im w ôgōle chodzi. W dodatku kożdy ôblecōny w jakiś arbajt abo w jakiś fortuch. Cuzamyn do kupy wyglōndajōm jak cwilingi, dodatkowo kożdy z nich je fest umaraszōny. Ze szkoły kopci sie jak ze starej bradruły, choby ftoś tam jeszcze spolił jako starŏ fuzekla. A przed chwilōm bōł cołkiym inkszy zapach. Znōm tyn zapach. Wōniało jak mōj stary Taschenpukel, jak zostawiłem w nim na feryje moje stare sznity. Jak ftoś coś wiy na tyn tymat, niych zarŏz dzwōni do redakcyje z informacyjami. A teraz? Co teraz? Co tu sie teraz wydarzyło? Ftoś mi tu blinduje po ôczach, coś tu strasznie blinduje. Nic niy widzã, nic niy wiym, ale wiym jedno. Szykuje sie tukej sporo sensacyjŏ.
Ja ci naprawdę, jak ty to...
Ale to już Dziołchy, jak jŏ wōm coś powiym.
Co zaś?
Ostatnio widziałam Erna. Kupiła sie nowŏ kecka. Dwa rozmiary za mało.
Przez to?
Z Chanel, z Chanel.
O!
Jak ôna wyglōndała. Jŏ jij nic niy powiedziała.
Zrobiłaś jej zdjęcie?
Jezus, bo wiycie co, ôna, wiycie, jak ôna je ôbrażalskŏ. Zarŏz by sie na mie ôbraziła. I na nŏs tyż.
Ja, niy byłoby zisty po tym, niy? I kafy, kafy mŏ taki dobry.
A ty sie, wiysz co, niy śmia, tyż coś sie tak jakoś ci wychodzi.
Co chcesz ôde mie?
Gazeta.
Co ci sie niy Podobŏ?
coś ty to?
Kaj gazeta, kaj?
Do mecki. Z torby. Pokŏż no. No po coś ty to, dziołcha, wsadziła tam?
Bo jŏ chciała, żeby mi sie włosy niy klapły.
O, ale mŏsz pomysły, ôsie.
Sōm niemiłe bardzo, ale
A ty, Hildzia, co tak wōnchŏsz tyn mantel i wōnchŏsz?
No bo jŏ mōm nowe perfumy, być Może.
Zalatuje coś. Być może środek na mole,
Hila powiedziała, że to dobre na mole.
A to jŏ zgodła, zgodła. Dziołchy! Przi czterdziesty drugi chyba sie poli. Patrzcie, wiela dymu. Czterdziestŏ drugŏ.
Co sie tam wynokwiŏ?
Jŏ niy wiym, co ôni tam kōmbinujōm.
Te chopy jak lŏtajōm, jŏ sie aż cało tak sie, cało sie trzynsa, że niy zaraz mi sie Czarnobyl przipōminŏ. Jak sie pomyśla, Boże, co jeszcze mie na starość bydzie czekało.
Pewno to jakeś tajne laboratorium.
Jŏ wōm gŏdōm, że Ôni coś to powymyślali, to na pewno jakiś nowy wirus.
Dziołchy, to bydzie nowo zaraza.
To bydzie zaraza.
Chodźcie
Chodźcie do familoka, gibko zobaczyć, co sie dzieje w naszym
Boże, o Boże, co nōm jeszcze...
Jak kery je ciekawy, co sie tutaj wydarzyło, zapraszam do mojigo programu Szolka Tyju na Byfyju, a do wŏs z Szopiynic z Roździenia gŏdoł wasz wspaniały reporter Alojz Pierdoła dla Tele Duperele.